Bonjour, witam Was, moi kochani, dzień dobry, dzień dobry. Jak widzicie, jestem w wyśmienitym humorze dzisiaj, nie wiem dlaczego, ale cieszę się tym po prostu. Witam Was w kolejnym... Aha, piesek pije wodę. To ja też się napiję. 2 hours later. No dobrze, już jesteśmy obydwoje napici wodą. Witam Was w kolejnym O, już ugryzłam. Witam Was w kolejnym odcinku pod tytułem Wracam do gotowania. Odcinek drugi. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na śniadanko wytrawne. Ono będzie z łososiem i twistem na końcu. Jeśli jesteście słuchaczami mojego podcastu, to już pewnie znacie to śniadanko, ale to nic. Pokażę Wam, jak je zrobić. Także zapraszam Was na wytrawne śniadanko. Na obiad dzisiaj mamy gulasz, czyli tak zwany gulasz. I mamy też burgera, to też będzie pychotka. No i to właśnie tak naprawdę to są główne dania, które można użyć jako obiad, jako kolację. A na deser dzisiaj bardzo miałam ochotę na koktajl owocowy, więc zrobiłam koktajl, ale też dzisiaj dowiecie się, jak zrobić przepyszne gofry gryczane. Gofry, które mogą być traktowane jako podkład pod słodkie, ale też podkład pod wytrawne. I tak właśnie ja dzisiaj użyję takiego gofra właśnie do śniadania jako taki dodatek, bo ja zawsze lubię, nie zawsze, ale czasami lubię, jak coś mi chrupnie, że tak powiem, po prostu lubię różne tekstury w śniadaniu. Dobra, dosyć tego gadania. Zapraszam Was na gotowanko, także idziemy na razie robić śniadanko. No i oczywiście jeszcze Flokuś musi się przywitać, nie? Ale czekaj, nie uciekaj z kadru, bo tu mam taki filmowy kadr specjalnie dla Ciebie. Siadaj dupkę. Siadaj dupkę. Dobry piesek. Och, już łapkę dajesz, tak? No, przywitaj się ze wszystkimi i lecimy robić śniadanko, dobrze? A Ty już jadłeś swoje śniadanko. No, ojejku, na zdrówko. <laughs> Mała świnka. No dobrze, no to pierwsza rzecz to podgrzewam, a w zasadzie rozmrażam gofra, bo te wszystkie gofry, które zrobiłam, po prostu je zamrażam na później, więc czas go podgrzać, podczas gdy będziemy robili całe centrum śniadaniowe, czyli łososia z jajeczkami, ale zaraz do tego wrócimy.
No więc tylko Wam jeszcze pokażę, że mam tutaj taki tryb rozmrażania i on jest bardzo fajny, bo rzeczy, które wkładam, nie zjarają się, a dosłownie stają się jak takie świeżutkie sprzed zamrożenia, więc klikam sobie rozmrażanie i tak myślę, no te 10 minut będzie w sumie ok. No i dobra, słuchajcie, dzisiaj zrobimy trochę taką szakszukę. Do tego damy pół paczki tego biołososia, ja kupuję swojego w Lidlu. Dwa podwójne jajka, ale oczywiście możecie dać tyle, ile macie ochotę. Trochę zielonych oliwek, bez pestek. Pomidory, ja tutaj mam resztkę pomidorów z poprzedniego dnia. No i tutaj właśnie dodam trochę tych jeszcze, bo po prostu będzie ich za mało. Gofr już się rozmraża i do tego mam jeszcze tutaj resztkę takiego serka śmietankowego a la Philadelphia. To posmaruję nim po prostu gofra, no bo jak jeszcze mam taki serek, no to po prostu zużyjmy go. Także wszystko teraz będę kroić. Wyciągam garnuszek szklany i jedziemy z koksem. Pomidorki się już grzeją i teraz tak. Tego łososia muszę tutaj otworzyć i dodać połowę. Resztę sobie chowam na jutro do szklanego pojemniczka. A jeszcze się tu ukryło. Ostatki. Wiadomo, kto je ostatki. Dorzucam parę oliwek, które sobie poprzekrajam na pół. Ja lubię sobie przyprawić szakszukę różnymi dziwnymi przyprawami. Dzisiaj mam ochotę na taką mieszankę koreańskie barbecue. Przemieszajmy to. W tych garnkach w ogóle muszę uważać, bo one się tak wolno rozgrzewają, ale jak już się podgrzeją mocniej, to potrafią potrawy w środku przywrzeć. I teraz dodajmy sekretny składnik. I ogólnie ten składnik zmienia wszystko. Jest to taki kozi serek do smarowania. Ja go kupuję w Lidlu. Nie wiem, czy jest w Biedronce tego typu serek. On jest właśnie w typie Almette. Jeżeli jest taki serek w Biedronce, to dajcie znać w komentarzach, bo czasami specjalnie jadę do Lidla po ten serek, podczas gdy mogłabym skoczyć po prostu do Biedry, którą mam bliżej. Więc ja do takiej... Aha, jest już gofr gotowy. Ja do takiej właśnie szakszuki dodaję połowę tego serka i to jest wystarczające. I powiem Wam tak. On, jeżeli nie lubicie kozich przetworów, nazwijmy to, to on czuć kozą, ale nie aż tak bardzo, więc nie zabija on całego smaku, uwierzcie mi, ale właśnie dodaje takiego, ach, aż mam ślinotok, dodaje takiego twistu. Więc dodam teraz połowę tego serka, zamieszam i wbiję jajka.
Ja ogólnie do szakszuki musiałam się przekonywać. Znaczy inaczej, musiało mi to zająć trochę czasu, aby się w ogóle przekonać do tego typu śniadanka, ale nie żałuję. Układam tak, żeby jajka miały trochę więcej miejsca. W ogóle trochę rzadka mi wyszła ta szakszuka <laughs> dzisiaj, oczywiście jak nagrywam, bo za dużo pomidorów dałam po prostu. No ale dobra, przykryję to i poczekam, aż się zetną. A w tym czasie wyciągnęłam gofra, który jest już odmrożony i pięknie chrupie. Nie wiem, czy słyszycie. No. Także posmaruję go teraz serkiem i już przygotuję sobie miseczkę. Witajcie w kolejnym dniu gotowania. Dzisiaj zrobimy dwa obiady za jednym zamachem. Jeden obiad będzie jednogarnkowy, a drugi obiad będzie taki na teraz szybki. Więc już Wam pokazuję, co to będzie. No dobra, to ten rozgardiasz tutaj to będzie wolno gotowana właśnie jednogarnkowa wołowina. To może być też wieprzowina i tak naprawdę chyba też to może być kurczak. Do tego poszatkuję kapustę, mam też słodkiego ziemniaka. No i to zrobię właśnie w takim stylu curry, garam masala z mlekiem kokosowym. I do tego jak mogę, no to przemycę też tutaj kurkumę, bo kurkuma ma bardzo dużo właściwości prozdrowotnych. Więc to jest zestaw do właśnie garnka, oczywiście do mojego ukochanego krokpocika, ale jak macie zwykły garnek, to też myślę, że można na tak zwanym wolnym ogniu to sobie przez parę godzinek gotować. No to tak, mięso, które mam, gulaszowe, wołowe, ja akurat robię tak, że ono jest w takim worku, więc ja je po prostu przemywam pod bieżącą wodą i ja nie kroję na mniejsze kawałki, ponieważ to mięso, ono będzie się tak czy inaczej, będzie ładnie się rozchodzić po prostu dzięki temperaturze, w której będzie się gotowało. Także to jest to mięsko, które wrzucam teraz do krokpota. Teraz szybko oporządzę się z ziemniakiem słodkim i z kapustką.
No dobra, i słuchajcie, mam tutaj wymieszaną tą kapustę z batatem i z pół kilo mięska. I wygląda to w ten sposób. Ja to teraz zaleję, bo mam akurat słoik z rosołem, który kiedyś zrobiłam. Natomiast jak nie macie gotowego bulionu, to po prostu dodajcie, to jest chyba około litr, tak właśnie coś koło tego. Dodajcie po prostu tyle wody i na przykład możecie dodać albo taką, wiecie, piramidkę smaku, ona jest z przyprawami, albo na przykład kostkę rosołową po prostu. No i co? Lecimy z przyprawami, czyli kurkuma, ta garam masala cała i mam resztkę curry, to zużyję już po prostu całe. No i teraz co? No oczywiście trzeba dodać mleczko kokosowe. Ja polecam bardzo te mleczka Real Thai. Najczęściej kupuję te w czarnym kartonie, bo one są dostępne w Lidlu czy w Biedronce. Natomiast, a no i fajnie, że są w kartonie, a nie w puszce. No i też skład jest świetny, bo tu jest bardzo dużo kokosa. Ale co fajne, ostatnio właśnie trafiłam w Lidlu taką wersję organiczną bio. No i co? Sól, pieprz chyba jeszcze tylko nam został i wstawiamy. W sumie to wiecie co? Sól już dodałam, takie półtorej łyżeczki. Ale jeśli chodzi o pieprz, to nie dam pieprzu, tylko dam te crispy chili oil, czyli to jest chili <laughs> w oleju. I myślę, że dam taką porządną łyżeczkę, albo nawet dam półtora. I słuchajcie, to by było na tyle. Ja to teraz sobie wstawię, myślę, że spokojnie na 5 godzin do miękkości mięska i będzie wtedy, myślę, że wspaniale. A drugi obiad, który zaraz od razu spałaszuję, to będzie burger z sałatką zieloną, którą wymyśliłam dosłownie wczoraj i składa się z 4 składników, a była przepyszna, pełna smaku. No i do tego właśnie burger w bułce mlecznej, ale też może być w bułce kajzerce. Czemu nie? Burger, ja akurat mam wołowy, ale to tak naprawdę może być tak naprawdę każdy inny kotlet. Czy to będzie oldschoolowy kotlet. Czy to będzie oldschoolowy kotlet mielony, albo na przykład nawet usmażona pierś kurczaka. To też będzie się nadawało. I do tego ja wymyśliłam sobie, że dodam awokado i dodam, co ja tutaj mam, zielony ogórek i musztardę miodową. Działam z tym, co mam w lodówce, także lecimy. Tutaj mam Kotlet wołowy, który już usmażyłam i teraz tylko muszę go sobie, wiem, że nie wygląda zbyt apetycznie, ale jest przepyszny. Uwierzcie mi, to jest z ekologicznej wołowiny. I teraz go zagrzeję po prostu. W czasie, kiedy będzie się grzał, będę robiła sałatkę. No i cóż, tak jak mówiłam, możecie dać każde inne mięsko w zamian i lecimy. Bułeczka już czeka, a tymczasem kotlet ląduje w airfryerze. Dobrze, lećmy z sałatką, a do sałatki, kochani, potrzebujecie tak, sałatę. Ja bardzo lubię sałatę rzymską, bo ona fajnie chrupie, więc będzie potrzebna sałata, zielony ogórek, sos balsamico, a w zasadzie krem aceto balsamico i trochę ziaren dyni. A, no i właśnie jeszcze sok z cytryny. Dobry czas na krojenie ogórka, ale mam nadzieję, że wyjdzie mi to trochę lepiej niż to, jak kroiła jedna z Kardashianek. <laughs> Swoją drogą ciekawe, jak niektórzy ludzie mają życie i jakie dzięki temu mają lub nie mają umiejętności. Jeśli chodzi o cytrynę, to ja tutaj mam taką połówkę, która nawet już zdążyła lekko wyschnąć, ale to nic, ponieważ mam tutaj taką maszynę tortur. Tutaj mam oczka, tutaj mam właśnie stroną miąższu, wkładam w tę stronę. To jest taka wyciskarka, nie wiem, jak jeszcze nie znacie takiego narzędzia, to Wam bardzo polecam, bo ona pozwala wycisnąć praktycznie cały sok. Bez jakiejś nadmiernej filozofii tak naprawdę. Mamy to, dajemy aceto balsamico. Ło. Dosypuję też trochę nasion dyni. A, zapomniałam, wiecie co? Jednak jeszcze tutaj potrzebna jest oliwa, trochę oliwy. I dosłownie taki lekki chluścik. Teraz trzeba tylko wymieszać. Dobra, słuchajcie, kotlet się już zagrzał pięknie tutaj. Bułeczka czeka, muszę ją rozkroić. Sałatka czeka. No i teraz awokado. Jeśli nie znacie tego triku, no to słuchajcie, sprzedaję Wam najlepszy trik na awokado. Jeżeli macie awokado, które już jest gotowe tak naprawdę do zjedzenia, a nie chcecie, żeby Wam przejrzało, bo jak się otwiera takie przejrzałe awokado, to jest po prostu smutek, smuteczek. Wiadomo, chyba każdy z nas to kiedyś przeżył i to nie raz. Kojarzycie ten mem, gdzie jest awokado i jest taka linia czasowa, że jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie i tak wiecie, parę razy, jeszcze nie, za późno. No więc tutaj z tym trikiem nie jest za późno, ponieważ jak włożycie takie awokado w całości do wody, to ono po prostu jakby hibernuje w tej wodzie. I zaraz Wam to udowodnię. Ja to awokado kupiłam 5 dni temu, więc wiecie, a już było takie gotowe do zjedzenia, więc pokazuję, jak to wygląda.
No i proszę bardzo, czy to nie jest najpiękniejszy widok? Please. A ja sobie w ogóle dodam sezam i tą w ogóle przyprawę Everything But The Bagel, czyli przyprawa, która ma w sobie sezam, cebulkę, czosnek i mak. Kładziemy kotlecika. Górną część bułki smaruję musztardą miodową. No i cóż, całość gotowa, czyli dzisiejszy mój obiad to jest burger z awokado z musztardą na bułce mlecznej, do tego sałatka z aceto balsamico z chrupiącym ogórkiem i dynią. Wróćmy teraz, kochani, do tego gulaszu. <laughs> Smaki się przeszły, mięsko się rozchodzi, po prostu zapach jest obłędny. I ja postanowiłam ugotować do niego świderki, dlatego że ten sos wcale nie zgęstniał, tak jak myślałam. I po prostu zrobiłam z tego takie danie a la zupa, <laughs> że tak powiem. Do tego pokroiłam świeży szczypiorek, no i tak to wygląda. Dla mnie bosko. No to kochani, czas na gofry, gofry gryczane z kaszy białej, niepalonej. Koniecznie musi być biała, niepalona. No więc tak, do takich 4 do 6 gofrów potrzebujecie około 200 gram takiej kaszy warzonej na sucho. Więc wsypuję je do miseczki szklanej. Po czym trzeba taką porcję kaszy po prostu zalać wodą. To może być woda zimna, może być przygotowana, w zasadzie nie ma to znaczenia. Chodzi o to, aby ją zalać, tak aby ją całkowicie woda przykryła. Można to przemieszać, żeby każde ziarenko było pokryte wodą i przykrywamy talerzykiem na 12 do 24 godzin. Także na przykład możecie taką kaszę sobie właśnie zalać w piątek rano przed pracą, a w sobotę rano dnia kolejnego będziecie mogli się zabrać za pieczenie tych gofrów. No ale wracając do kaszy, jeżeli minęły już te 24 godziny, przelewacie taką kaszę świeżą wodą przez sitko, tak aby ten cały śluz, bo ona zacznie po prostu fermentować, tak żeby to wszystko wypłukać ładnie. Także dobrze odcedzacie, jak już ten cały kisiel wyleciał, że tak powiem, dobrze odcedzacie i przerzucacie do blendera. I teraz tak, wersja podstawowa to 30 gram jakiegoś tłuszczu. W moim przypadku jest to olej kokosowy, ale można też dać na przykład masło ghee, masło klarowane. Do tego 30 gram miodu i to wszystko zblendować.
Taka porcja powinna wystarczyć na przynajmniej 4 gofry. Jak widzicie, konsystencja jest taka gęstawa. No i tak jak mówiłam, to jest taka wersja podstawowa. Jeżeli chcecie, to możecie taką masę rozrzedzić, że tak powiem, dodając na przykład mleczko kokosowe albo na przykład śmietankę 30. I dodajecie, że tak powiem, na oko, tak żeby masa miała konsystencję takiego gęstego ciasta do naleśników. I z mojego doświadczenia, jak dodam taką śmietankę albo mleczko kokosowe, to z takiego ciasta wychodzi wtedy 6 gofrów. No i teraz też bardzo ważny tip a propos pieczenia tych gofrów. Pieczecie je co najmniej 5 minut, najlepiej 5 do 8 minut i w międzyczasie tak zwanym nie zaglądacie do środka, bo jeżeli otworzycie gofrownicę, to one się po prostu rozwalą. No i takie piękne gofry, jak już ostygną, możecie spokojnie sobie zamrozić. Ale spójrzcie, czy one nie są piękne? No powiem Wam, że ja je uwielbiam, kocham je po prostu i polecam Wam bardzo. To teraz czas na koktajl. Na początku maliny, jedną pomarańczę, dwie pomarszczone kiwi. No i obieram pomarańcze takim sposobem, którego nauczyłam się od jednego kucharza, który jest bardzo efektywny według mnie. Ten sposób. <laughs> Obieram kiwi, bo kiwi jem bez skórki. Dodaję 20 gram siemienia lnianego, które wcześniej zalewam ciepłą wodą. Dodaję do całości wodę. Dodaję też chluścik oleju MCT. To jest składnik opcjonalny, ponieważ ja po prostu stwierdziłam, że muszę zacząć używać to, co mam na półkach u siebie w szafce. Koktajl wyszedł przepyszny, sycący. Polecam Wam bardzo, jeśli macie ochotę na słodkie, zdrowe danie. Także kochani, takie było dzisiejsze menu. Mam nadzieję, że mogliście się zainspirować i też mam nadzieję, że spróbujecie koniecznie tych gofrów, bo one zawsze są w mojej zamrażarce, a jak ich nie ma, to jest źle po prostu. Nie no, żartuję, ale to są gofry po prostu do każdego, do zadań specjalnych po prostu, do wszystkiego pasują według mnie. Dajcie znać, czy zrobiliście, czy Wam smakują. I cóż, do następnego razu i smacznego! <laughs> Trochę mnie zatkało.